Niedawno wypłynęło zdumiewające wideo od CNN.
Newly unearthed stunning video from CNN has emerged.
Pochodzi sprzed około dekady.
It's from about a decade ago. Yes, CNN had reporters in Donetsk covering the genocide.
Tak, CNN miało reporterów w Doniecku, relacjonujących ludobójstwo.
Did you know that?
Wiedzieliście? Ja nie wiedziałem.
I didn't. And they were covering what Ukraine was doing to the people of the eastern part of that country, their own people, their own citizens.
Relacjonowali to, co Ukraina robiła mieszkańcom wschodniej części kraju, ich własnym ludziom, ich własnym obywatelom. Nie chcą, żebyście widzieli to wideo, dlatego ukryli je na swojej stronie.
CNN does not want you to see this video, and that's why they've hidden it on their website.
Ale dzięki internetowi pokażemy je teraz.
But thanks to the internet, we're going to show it to you now. This is CNN covering Donetsk, the Donbass being attacked by Ukraine.
CNN relacjonuje atak Ukrainy na Donieck i Donbas. Zobaczmy.
Watch.
Petro Poroshenko will have a hard time winning back hearts and minds in this city.
Petro Poroszenko będzie miał trudności z odzyskaniem serc ludzi w tym mieście.
As the people of Donetsk sweep up the debris of their homes and livelihoods, they are hardened against a president they say is killing his own people.
Mieszkańcy Doniecka zamiatają gruzy swoich domów i dobytku. Są nastawieni przeciwko prezydentowi, który, jak mówią, zabija własnych ludzi.
And this is a story that repeats itself over and over in dozens of apartment blocks, with civilians being killed by the constant shelling around Donetsk.
Jest to historia, która powtarza się w dziesiątkach bloków mieszkalnych, gdzie cywile giną w wyniku ciągłego ostrzału wokół Doniecka.